Cześć, z tej strony Krzysiek Modrzewski, witam Was na kanale Szkoły Marketing Masters, gdzie pokazujemy Wam, uczymy Was szeroko rozumianego digital marketingu. Dzisiaj kolejny filmik z serii How-To i przejdziemy sobie do tego, jak założyć swoje konto na Google Cloudzie. Ten, to nie jest to bardzo skomplikowane, ale no, wymaga przejścia kilku kroków i dlatego chciałem Wam po prostu pokazać, jak łatwo i szybko możecie to konto sobie założyć. To, co musicie sobie teraz przygotować, to Waszą kartę kredytową. Dlaczego? Ponieważ do założenia konta niestety na Google Cloudzie ta karta jest niezbędna, ale spokojnie, podpięcie karty nie wiąże się z żadnymi płatnościami. Dlaczego? Bo Google daje Wam takie kredyty na początek, trzysta dolarów, które właśnie jest na wykorzystanie do różnych działań w Google Cloudzie, ale jeżeli intencjonalnie nie będziecie bardzo intensywnie z tego korzystać, to te trzysta dolarów może Wam starczyć na bardzo, bardzo długo, więc spokojnie nie obawiajcie się, że podpinając kartę od razu tutaj jakieś koszty będziecie generować. No, chyba że zaczniecie dość mocno działać na cloudzie, no ale to wtedy e, będziecie wiedzieć, co robicie, więc jeżeli chcecie wiedzieć, jak założyć konto, no to teraz przejdźmy sobie do interfejsu i zobaczcie, jak to szybko można zrobić.
Tak jak wspominałem na początku, wchodzimy sobie na stronę cloud kropka google kropka com. Oczywiście link też zamieszczę w opisie tego filmiku. No i tutaj e, musimy mieć konto Google'owe, musimy być zalogowani na swojego Gmaila, żeby móc tutaj w ogóle wejść. No i przyciskamy tutaj przycisk duży Start for Free. No i w tym momencie ładuje nam się konto. No i ładuje nam się kilka kroków do uzupełnienia. Najpierw mamy nasze konto tutaj, do, na którym chcemy tego clouda założyć. Zawsze możemy je przełączyć. Tutaj e, oczywiście wypełniamy, w jakim kraju jesteśmy, wypełniamy powiedzmy tutaj, jaką firmę reprezentujemy. O, nawet przy startupie pojawia się opcja założenia wniosków o dodatkowe środki na clouda właśnie, jeżeli byśmy chcieli. Akceptuję oczywiście warunki, możemy też zaakceptować, jeżeli chcemy tutaj mieć aktualności mailowe dostawać. No i przechodzimy dalej. No i widzicie, to jest właśnie opcja wypróbowania clouda bezpłatnie, ale w tym celu musimy podać nasze dane firmowe. Tak jakby to jest ważna kwestia i dane karty. Tak naprawdę, no, jeżeli bierzemy fakturę, no to musimy tutaj te dane uzupełnić, więc ja teraz przejdę i szybko wszystkie tutaj dane uzupełnię. Dane mamy, dane firmowe mamy uzupełnione, przechodzę dalej. No i tutaj muszę podać moją kartę, którą chcę uzupełnić, więc teraz zajmę się podaniem tej karty. Po tym jak podam kartę, klikam rozpocznij bezpłatny okres próbny.
Po tym jak podałem moje dane firmowe, moje dane karty, mogę przejść i rozpocząć bezpłatny okres próbny, ale chciałem zwrócić już uwagę na trzy rzeczy. Zobaczcie, to jest to, co jest napisane po prawej stronie. Będziemy oczywiście mieli dostęp do wszystkich usług Google Cloud Platform, w tym głównej, której chcemy korzystać, czyli Google BigQuery. Dodatkowo Google daje nam trzysta dolarów do wykorzystania na, przez najbliższe dziewięćdziesiąt dni, więc spokojnie możemy tym naszymi systemami się bawić, możemy używać Google Clouda, możemy używać Google BigQuery, nie martwiąc się o jakieś dodatkowe wydatki, bo trzysta dolarów to dość dużo i spokojnie na te dziewięćdziesiąt dni nam to wystarczy. No i co ważne, żadna automatyczna, nie będzie żadnych automatycznych opłat po zakończeniu darmowego okresu próbnego. Tutaj Google mówi, że prosimy o podanie numeru karty kredytowej, aby sprawdzić, czy nie jesteśmy robotem i nie pobiorą żadnych opłat, dopóki ręcznie nie przejdziemy na płatne konto. Dobra, jak to mamy, to możemy przejść na rozpocznij bezpłatny okres próbny. Po udanej weryfikacji prawdopodobnie wyskoczyła Wam też jakaś informacja z banku, że trzeba na przykład wysłać es em es a, potwierdzić kartę i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy do kroku drugiego, czyli weryfikacji naszych informacji. Więc przechodzimy do weryfikacji i tam potwierdzamy dane do płatności. Po tym, jak już się zweryfikowaliśmy, to przechodzimy jeszcze raz na stronę cloud kropka google kropka com i tutaj po prawej stronie możemy już przejść, widzicie, do konsoli naszej, naszego panelu administracyjnego. No i zobaczcie, jesteśmy w naszym panelu, to jest nasz pierwszy projekt, My First Project. Tutaj mamy od razu panel do szybkiego dostępu do różnych usług. No i prawdopodobnie usługą, z której w marketingu będziemy najczęściej korzystać, będzie BigQuery, więc mogę sobie przejść do BigQuery i właśnie tak wygląda panel tutaj BigQuery. Tu mamy obszar do analizy, do migracji, do administracji naszym BigQuery. Tu jest eksploracja naszych tabel z danymi, do których mamy dostęp, a tutaj możemy już pracować na konkretnych tabelach. W tym momencie jeszcze nic nie mamy, jest to nowe konto Google Cloud i w ogóle nasz nowe BigQuery, ale z czasem jak będziecie chcieli i będziecie z niej korzystać, to już możecie. I na przykład w tym momencie już możecie sobie zrobić stream waszych danych z Google Analytics cztery do BigQuery, już możecie zrobić sobie backup danych Universal Analytics na przykład za pomocą WithClouda, już możecie działać w BigQuery. Więc tak wyglądało założenie konta. Jeszcze na koniec kilka uwag. Jeżeli może się zdarzyć tak, że w momencie jakby weryfikacji waszej płatności będą jakieś problemy i to nie przejdzie. I wtedy jakby on dalej was tutaj przekieruje wasz, na wasze konto, już stworzy My First Project, ale Nie będziecie mogli jeszcze korzystać tutaj z pełnej wersji BigQuery, więc po prostu po prawej stronie będzie tutaj znowu przycisk jakby wypróbuj tą wersję darmową, przejdź na wersję darmową czy wersję testową, no i po prostu czasami kilka razy trzeba przejść tą weryfikację płatności, bo karta nie zawsze przechodzi od razu. Ja kilkukrotnie miałem takie problemy i trwało to nawet kilka lub kilkanaście minut, zanim udało mi się faktycznie przejść tą weryfikację płatności i uzyskać dostęp do tutaj konta Google Cloud. Ale jak widzicie, samo założenie sobie clouda to jest tak naprawdę podanie danych firmowych i właśnie przejście tej, tej weryfikacji i już możecie działać w cloudzie, jeżeli ten cloud będzie Was do, czego, do czegoś potrzebny. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam pomógł i że Wam się uda. W razie czego zadawajcie pytania w komentarzach, będę pomagał. Dzięki i do zobaczenia.